Żeby się wyspał i żeby jutro do klatki wszedł tak samo zmotywowany, jak siedzi tutaj i próbuje mnie przestraszyć. Ja się ciebie nie boję, ja się boję tylko ubóstwa, a reszta zawsze jakoś będzie, także spokojnie, bomba na banie, kończymy balet.
I ostatnie słowa do Piotra.
Tomorrow night, I'm just going to make it short and sweet. Tomorrow night, I'm going to smash you.
Jutro, mówiąc krótko,
I
Khabib, kurwa, Khabib.
rozpierdolę cię na kawałki.
I gonna smash your guy.
am going to smash. I'm going to smash you.
I gonna smash your guy.
No, no, just you. I'm going to smash you tomorrow night. You'll see, dude.
Rozwalę cię.
You'll fucking see.
Okay.
You'll get it tomorrow night.
Zobaczysz.
Okay.
Moi drodzy, żeby zakończyć,
Okay.
Good luck.
Okay. Good luck.
żeby zakończyć ze smakiem to face to face, to zapraszam na ostatni face to face, drugi. Jeszcze raz. Jojo! Spokojnie, Piotr, nie uderz, kurwa, czasami. Ej, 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 kurwa mać! I moi drodzy, dziękuję wam za obejrzenie tego face to face'a. Zapraszam już jutro na kanał Fame MMA, kanał otwarty od 19 i kupujcie pay-per-view na Fame MMA.